Dni Stolicy to największe święto kultury współczesnego Wilna, cieszące się już prawie dwudziestoletnią tradycją. Wśród wielu imprez i festiwali na początku września nie trudno odnaleźć także wiele polskich akcentów. Na przykład już pośrodku Alei Gedymina, głównej arterii tego święta, królowała polska kuchnia w wykonaniu restauracji Domu Polskiego.
<laughs> Jo, skrandžio sriuba.
Z polskich dań najbardziej lubię flaki. Co najmniej raz w roku jedziemy gdzieś przez Polskę i zatrzymujemy się gdzieś zjeść, także znam polską kuchnię.
Do południa było bardzo dużo, teraz trochę przerwa, ale na kuchni ruch idzie, tak, na, nasz, na zapleczu i tutaj tak.
Co się cieszyło największym powodzeniem?
Bigos w danej chwili, którego nie mamy, ale zaraz będzie, bo już w drodze, już od, z restauracji pan Tadeusz już tutaj jedzie, już, już. Białe kiełbaski bardzo smaczne też są, polecamy. Polecamy placki ziemniaczane, też są bardzo smaczne. Polecamy, co tam jeszcze są, szaszłyczki te litewskie nasze też są bardzo smaczne, wszystko świeżutkie.
It's Greek. Uh, souvlaki. You know souvlaki? It's Greek? No? It's very, it's very famous, souvlaki.
Posiliwszy się polskim szaszłyczkiem z Wileńszczyzny lub, jak kto woli, greckim suwlaki, można było wybrać się także na któryś z licznych koncertów, na przykład posłuchać wiecznie młodych francuskich przebojów Edith Piaf w wykonaniu jednej z najbardziej znanych litewskich wokalistek, Polki z Wileńszczyzny, Eweliny Saszenko.
Zawsze wszędzie mówię, że jestem Polką, nieważne gdzie jestem, czy w Wilnie, czy w Kownie, czy w Kłajpedzie, czy gdzieś za granicą, nie? Cieszę się z tego, że każdy chce ze mną zarozmawiać w języku polskim i, i ci naj, najwierniejsi fani nawet piszą listy mi w języku polskim, chociażby są Litwinami, więc no ja się cieszę.
Natomiast miłośnicy sztuki współczesnej mogą odtąd wyruszać na miasto tropem najnowszych polskich murali. Już po raz drugi w ramach Dni Wilna odbył się tu festiwal Vilnius Street Art, w którym uczestniczyli także Polacy z Polski, Wielkiej Brytanii i Litwy.
Polscy artyści, tacy jak Mariusz Waras, tworzący pod pseudonimem M C Typ, czy Tank Petrol działający dziś w Manchesterze, to jedni z najbardziej znanych na świecie twórców sztuki ulicznej. Ich prace naprawdę robią wrażenie, tak jak ta postindustrialna dżungla Warasa na dawnym Pałacu Związków Zawodowych. To nawet przerosło nasze oczekiwania.
Wyzwalająca się kobieta zamieniająca się w orla na murze więzienia na Lukiszkach, którą zostawili nam chłopaki z Tank Petrol, to także niesamowite dzieło wkomponowane w konkretne miejsce i otoczenie.
Natomiast Ernest Zacharewicz pochodzi z Wilna, z polsko-litewskiej rodziny, ale ostatnio w rodzinnych stronach bywa tylko od święta lub na zaproszenie. Przed rokiem ozdobił flagowe niegdyś wileńskie kino Lietuva, tym razem przeniósł na nowy most Zwierzyniecki Atlantów z Pałacu Tyszkiewiczów.
Zacharewicz jest chyba jedynym Litwinem, który zdobył międzynarodowe uznanie w tej branży. Obecnie najczęściej przebywa w Malezji, a tworzy w różnych zakątkach świata, więc jesteśmy z niego dumni. Mamy nadzieję, że dzięki naszemu festiwalowi, w którym chętnie uczestniczy, doczekamy się jego następców, a kultura street artu na Litwie przestanie być postrzegana w kategoriach undergroundu i wybryków graficiarzy.
Atsiminkite, kad kaltinat pinigą sau.
Najpierw Wilno w Gdańsku, a po paru tygodniach Gdańsk w Wilnie. Już od kilku lat w ramach współpracy odbywają się wzajemne prezentacje obu miast.
Serdecznie Was pozdrawiam, drodzy Wilnianie. Od jedenastu lat miasto Wilno organizuje swoje dni w Gdańsku. My nie byliśmy tak wspaniali jak wy, ale od trzech lat są już wreszcie Dni Gdańska w Wilnie.
Któregoś dnia ktoś mi kupi długi
Ir bendra istorija pagaliau.
Dziś Wilno blisko współpracuje z Warszawą, Krakowem, właśnie Gdańskiem, a ostatnio też Wrocławiem. Gdziekolwiek jestem w Polsce, wszędzie znajduję wspólny język, otwartość i szczerość. To oznacza, że współpraca miast jeszcze bardziej zbliża ludzi.
Tai yra gerai.
Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni.
Pamiętajmy, że około czterdzieści procent mieszkańców Gdańska pochodzi z szeroko rozumianej Wileńszczyzny i zresztą moja rodzina również pochodzi z Kresów. To jest podstawowy cel, żeby jednak tą, tą wieś z tym, z tym miejscem urodzenia pielęgnować. Po drugie, oba nasze miasta mają bardzo bogatą ofertę kulturalną.
Jeśli Wilno w Gdańsku ze względów sentymentalnych jest witany bardziej serdecznie, to Gdańsk w Wilnie z zauważalnie rosnącym zainteresowaniem. Gdańszczanie prezentują w Wilnie swoje najlepsze osiągnięcia kulturalne. Tym razem Wilnianie mogli podziwiać między innymi wokalistę reggae Pablo Pawo, teatr tańca Good Girl Killer, teatr tańca z ogniem Mama Du.
Współpraca kulturalna to jak kolacja w przyjaznej atmosferze, gdzie jest możliwość porozmawiania na różne tematy i wykrystalizowania najbardziej interesujących spraw. Na przykład władze Gdańska i Wrocławia chętnie podzieliły się swoim doświadczeniem w kwestii budowy stadionów. My przymierzamy się do takiej budowy, więc możemy już uniknąć pewnych błędów.
Mes kalbamės, bendraujam ir kartu dirbam.
Wilno czerpie z Gdańska, a Gdańsk z Wilna. Wilno ma dobrze rozwiniętą sieć wynajmu rowerów, a Gdańsk ma jedne z najlepszych w Polsce trasy rowerowe.
It's full of people. It's impossible to go by bike. Uh...
I nie ukrywam, że do tej pory myśmy szli nieco w innym kierunku. Ja to nazywam kierunkiem holenderskim, bo w Holandii nie ma rowerów miejskich, a za to wszyscy jeżdżą na rowerach. Więc myśmy taką mieli wizję w Gdańsku, ale coraz bardziej widzimy, że ze wszystkich stron i mieszkańcy, i media trochę nas atakują, że jednak taki rower miejski, jak jest w Wilnie, powinien być w Gdańsku, więc na pewno te doświadczenia wykorzystamy.
Projektem, który również niespodziewanie połączył Wilno i Gdańsk, okazało się Wileńskie Hospicjum imienia błogosławionego księdza Michała Sopoćki. Ze względu na bardzo trudną sytuację finansową i brak odpowiedniego wsparcia ze strony państwa, hospicjum prowadzone przez siostry zakonne, głównie z Polski, próbuje dotrzeć do wszelkich możliwych ofiarodawców. Swoje stoisko z wileńskimi sercami i piernikami zaprezentowało w Gdańsku, a teraz w ramach Dni Gdańska również w Wilnie.
I właśnie tam w Gdańsku myśmy zebrali za te trzy dni dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Tam wszyscy ludzie wiedzą, co to jest hospicjum, bo chodzi o to, że ruch hospicyjny w Polsce no już praktycznie ma około dwudziestu lat. A tutaj, prawdę powiedziawszy, ja już dzisiaj za ten krótki czas spotykam się z kilku pytaniami, a co to takiego?
Pracownicy i wolontariusze hospicjum przyznają, że właśnie przy takich projektach kulturalnych, koncertach czy wystawach łatwiej przemówić i trafić do serc ludzkich. Symbol wileńskiej Rossy, tak zwany Czarny Anioł, który od dłuższego czasu pozostawał w oplakanym stanie, będzie uratowany. Polscy konserwatorzy przystąpili do renowacji tej rzeźby.
My od pewnego czasu zauważyliśmy, że temu najpiękniejszemu pomnikowi na Rosji grozi ruina, że on lada dzień może runąć. Pomnik ma sto dziesięć lat już.
Zagrożony był przede wszystkim przez tą tumbę. Były luźne warstwy cegły, które mogłyby wypaść i runąłby po prostu w dół główna płyta nakrywająca tumbę.
Tu jest, teraz mamy osiem.
Aż kilkanaście miesięcy trwały formalności prowadzące do uzyskania zgody litewskich władz na restaurację pomnika.
Po pierwsze, trzeba było przysłać całą dokumentację o tych, kto będzie robił tą konserwację. Potem zaczęto wymyślać coraz bardziej. Kazali nam zrobić analizę chemiczną. Zrobiono to, zapłaciliśmy. Teraz potrzebna jest opinia rzeczoznawcy litewskiego i to trwało około ośmiu miesięcy.
Odbierając w Warszawie nagrodę imienia Aleksandra Gieysztora za działania na rzecz ochrony polskiego dziedzictwa kulturowego, Alicja Klimaszewska nawiązała do tragicznej sytuacji Czarnego Anioła. Sprawą zainteresowało się Polskie Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które zgodziło się sfinansować prace restauratorskie.
Jest to właściwie jedna z nielicznych rzeźb Leopolda Wasilkowskiego, które zostały po drugiej wojnie światowej, uratowały się. Większość rzeźb, które on robił, to były dekoracje kamienic warszawskich głównie, nie tylko zresztą, i te uległy zniszczeniu, nie zostały odbudowane oczywiście. Możemy mówić o, o jego twórczości w oparciu o te rzeźby, które zostały na cmentarzach.
W trakcie prac restauratorzy odkryli, iż przed laty były podejmowane próby kradzieży metalowej rzeźby.
To z tego, co widać, to było prawdopodobnie kilkanaście lat temu albo dawniej. To nie jest rzecz świeża.
Wyszczerbiono tutaj ten, ten bardzo twardy przecież labradoryt. Tu jest drugie miejsce. Tutaj robiono to z taką, z taką siłą, że został brąz, prawda, lekko, lekko zdeformowany.
Na szczęście system osadzenia wytrzymał to wtedy, ale tym niemniej są ślady rzeczywiście, że tego typu działania podejmowano, więc bardzo istotnym elementem jest rozpoznanie, czy podczas tych działań wtedy nie naruszono statyki tego pomnika i czy nie będzie się to pogłębiał ten proces.
Jedno jest pewne, jest to pierwsza od chwili powstania rekonstrukcja tego arcydzieła sztuki nagrobnej. Pracuje przy niej zespół dziesięciu fachowców.
Tu już były podejmowane próby ograniczonych działań zmierzających do poprawienia stanu tego obiektu. Wiem, że strona litewska robiła to w latach bodajże dziewięćdziesiątych. Takie zadanie, jakie w tej chwili mamy, jest rzeczywiście chyba pierwszy raz w ogóle, na pewno jeśli chodzi o ten pomnik.
Kunsztowna rzeźba powstała w tysiąc dziewięćset trzecim roku i stanęła na grobie tragicznie zmarłej dwudziestoczteroletniej Izy Salmonowiczówny. Zrozpaczeni rodzice sprowadzili jeden z najpiękniejszych i wtedy najdroższych pomników nagrobnych z Warszawy. Anioł zrywający pęta śmierci szybko uzyskał miano najładniejszej rzeźby na cmentarzu, a z czasem stał się symbolem wileńskiej Rossy.
Jesteśmy przekonani, że jak się mówi cmentarz na Rossie, to się myśli Czarny Anioł, <laughs> tak? Aczkolwiek być może czarny był od brudu, teraz będzie troszeczkę czystszy. <laughs>
Polscy restauratorzy zapewniają, że pracę zakończą najpóźniej do połowy października, więc na święta wszystkich zmarłych i zaduszki, kiedy Rossa płonie tysiącem ogni, odnowiony Czarny Anioł będzie cieszyć oko pełnią swego piękna.
Uwagę spacerujących po wrześniowej Rossie przyciągają zwykle trzy nagrobki w mauzoleum marszałka, wyróżniające się spośród innych, tych najstarszych legionowych i niedawno ustawionych akowskich. Wiążą się z piękną legendą wileńską. Ponoć spoczęła pod nimi ostatnia warta honorowa, która we wrześniu trzydziestego dziewiątego do końca stała przy płycie matki i serca syna, aż została rozstrzelana przez wkraczające do Wilna czołgi sowieckie. Zginęli osiemnastego września z rąk czerwonoarmistów. To się zgadza, jednak bliżej znana jest tylko historia Wincentego Salwińskiego. Pamięć o nim przechowywana jest w rodzinie, która do dziś mieszka na Wileńszczyźnie.
To miejsce pamiętam jako coś takiego oryginalnego, pełne tajemnicy, bo gdzieś tam podświadomie było mówione, że tutaj nie można przychodzić do Piłsudskiego, że to ktoś filmuje, ktoś nagrywa, chociaż sama się z tym nie zetknęłam i zawsze to były emocje, zawsze to było podniecenie, a jednak koniecznie idziemy.
Robione te dwa dla tych nieznanych żołnierzy, tak, to chyba był ojciec.
Mama pani Danuty jak przez mgłę pamięta rodzinną tragedię, której nic nie zapowiadało.
Feliks, tak? Feliks.
Wszak stryj Wincenty we wrześniu nie pojechał na front niemiecki.
Byłem czteroletnim dzieckiem. Tyle pamiętam, że tylko ktoś przyjechał tam do nas i mój ojciec wpadł do domu, do matki, babci, mówi, Wincuś nie żyje. Pamiętam, babcia tak zastanowiła się i mówi, to chyba być nie może. I wraz zaczął się płacz, tam krzyk, jedna ciocia, druga. I oni z moim ojcem wyjechali, bo jego nie przewozili, tam on został pochowany od razu.
Wincenty Salwiński był zwykłym chłopakiem z podwileńskich Sokolników. Miał zaledwie dwadzieścia pięć lat, nie zdążył jeszcze założyć rodziny. Trzy lata wcześniej ukończył szkołę podoficerską, ale raczej nie wiązał swojej przyszłości z wojskiem, tylko z rodzinnym gospodarstwem.
On na przykład miał skończone w Bukiszkach ogrodniczą szkołę. I już wtedy, w tamtych czasach, w Sokolnikach były truskawki. To dla mnie było bardzo dziwne, jak to takie duże jagody i nie w lesie, a gdzieś koło domu.
We wrześniu trzydziestego dziewiątego w stopniu kaprala batalionu Troki Wileńskiego Korpusu Ochrony Pogranicza zajął pozycje obronne na przedmieściu Wilna. Jednak po sowieckiej agresji gdzie indziej zapadła decyzja, iż Wilno nie będzie bronione. A jednak było.
Dziadek pokazywał, znaczy mówił, że zginął po drugiej stronie, był ciężko ranny, nigdy nie mówił, że stał na warcie, że właśnie tutaj, nie przy pomniku tutaj, ale po drugiej stronie toczyły się walki. Dwaj żołnierze, którzy zginęli, z opowiadań dziadka, byli przywie- przywiezione tutaj w moment, w, ten, w tej chwili, kiedy był chowany Wincenty. I była taka podjęta decyzja, że chowają w jednym grobie razem wszystkich trzech.
Z czterech braci Wincentego tylko jeden, Feliks, pozostał w Wilnie i w latach siedemdziesiątych postanowił uporządkować grób brata oraz dwóch nieznanych żołnierzy spoczywających w tejże mogile.
Bardzo dziwne, że przez staranie się dziadka jednak on utrzymał pozwolenie na postawienie tych pomników, odrestaurowanie ich, to też może zawdzięczając takim częściowo prywatnym kontaktom członkom rodziny.
Dopiero po upadku komunizmu, przy pomocy polskich firm pracujących wówczas w Wilnie i polskich historyków, na pomnikach pojawiły się także nazwiska szeregowców, którzy polegli prawdopodobnie w okolicach Zielonego Mostu, ale w Wilnie i w Polsce żyła już legenda o ostatniej warcie przy sercu marszałka.
Cały czas, ile słyszałam, że zginęli na warcie, próbowaliśmy to jakoś sprostować, ale później tak było nam poradzone, ponieważ żyje to jako legenda, ładna legenda i niech to może zostanie.